Witam wszystkich bardzo serdecznie. Na dzisiaj mam taki miks drapek Super 7, I Love Neon Cash, białe złoto, Sherry 777, neonowy bonus, lecą dolary. I jeszcze znalazłam świąteczny kalendarz i wkład odcinka to 40-54 zł i zapraszam wszystkich do oglądania i zaczynamy od Super 7 z numerem 96. Tutaj musimy znaleźć siódemku czarną albo zieloną i trochę przybliżę i szukamy. Mamy 9, 4, 2, 6, 8, 5 i 3. Drapka jest przegrana i idziemy dalej. Następna zdrapka Super 7 z numerem 90 i szukamy siódemek. 8, 5, 4, 9, 3, 2 i 6. Drapka jest pusta. Nie będę szukać kontrolnych. Idziemy do następnej zdrapki I Love Neon Cash z numerem 19. Tutaj szukamy plik albo wygrywających liczb. I nasze wygrywające liczby takie: 27, 8, 11 i 33. A my mamy, o nie tutaj, 31 nie ma, 13 nie, 6, takiej liczby nie mamy, 34, no było blisko, 35, 3, 28 obok, 19 i ostatnia szansa, 11, zdrapka wygrana, super. I zobaczymy, co tutaj kryje się, zwrot 5 zł i fajnie. Nie będziemy dzisiaj na pusto, ale mam nadzieję, że coś jeszcze będzie. I myślę, że tutaj była jeszcze jedna liczba. Tak, 26. Widzę, że tutaj 5, a tutaj tylko 4. Przegapiłam 26. No mamy zwrot 5 zł i super. Idziemy dalej. Następna zdrapka białe złoto z numerem 15. Tutaj szukamy sztabko złota i wygrywających liczb. I szukamy 58, 36, 41 i 34. A my mamy Lustro. 57 obok. 39 nie ma. 38 nie. 23 nie ma takiej liczby. 53 nie mamy. 13. 35 pomiędzy. 17 i 18. No tutaj niestety nie ma. N, J. Następna zdrapka 4777 z numerem 24. Tutaj szukamy siódemek, 1, 2 albo 3 i lecimy. Tutaj nie ma siódemki. Nie. Również nie ma. Tutaj nie mamy. Nie. I tutaj. No z tej strony nie ma. Może być tutaj będzie. Nie widzę tutaj siódemki. Nie ma. Nie. Jeszcze jest szansa. Gra 12. Nie ma. Nie ma, no i tutaj również nie ma. Niestety zdrapka jest przegrana. Idziemy dalej. Następna zdrapka neonowy bonus z numerem 5. Tutaj szukamy worek albo siódemku. I zaczynamy szukać. Biedronka, dzwonek, aparat, kapelusz, karo, chmura, kwiat, trefl, pik, winogrona, banan, melon, kier. Idziemy dalej. Borówki, nuta, kostka, ananas, motyl, wiśnie i ostatnia szansa, cytryna. I tutaj niestety nie ma. Następna zdrapka lecą dolary z numerem 22. Tutaj musimy szukać napis cash albo monety i wygrywających liczb. Nasze wygrywające liczby takie: 59, 53, 56, o zobaczcie jakie liczby, 24 i 37. I szukamy.
51 nie ma, 31, 16, 57 było blisko, 49, 40 nie mamy, 45, 47, 42, 52 obok, 43, 32 nie, 11, 12, 35, 41, 13, 15, 19, 46 i 36 obok. No tutaj również niestety nie ma. I ostatnia zdrapka na dzisiaj. Mam tylko 5 zł, ale może być świąteczny kalendarz uratuje nasz odcinek. Nie wiem, zobaczymy. Zdrapka ma numer 10. Tutaj musimy szukać gwiazdek i zaczynamy. Świeca, bałwanek, sanie, kominek, trąbka, bęben, renifer, choinka, piernik, skrzat, czapka, łyżwa, skarpeta, kożuch, stroik, ciuchcia, kartka, kula, rękawica, dzwonek, szyszki, lizak, sople i aniołek. Jeszcze mamy pole 25 i szukamy tutaj 3 identycznych kwoty. My mamy 10, no może być, nie, nie będzie. 10 zł. W bonusie szukamy głowy Mikołaja, a mamy, gdzie tutaj, a mamy sweterek za 20 zł. Dzisiaj tylko jedna zdrapka dała nam 5 zł. No i fajnie, będzie coś na pomnożenie. Nie mam zera. I super, dziękuję wszystkim za oglądanie, życzę Wam dużo zdrówka. Zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie mój kanał i do usłyszenia w następnym odcinku. Pa!